Września 1939 roku. Wówczas major Henryk Sucharski, dowódca obrony Westerplatte, nadał przez radiostację otwartym tekstem: SOS, jestem atakowany. O 5:30 z Pucka nadeszła wiadomość o zbombardowaniu przez niemieckie samoloty tamtejszego lotniska Morskiego Dywizjonu Lotniczego. Dowódca rejonu umocnionego Hel, komandor Włodzimierz Steyer, wydał rozkaz zarządzenia alarmu bojowego. Załoga Helu rozpoczynała najdłuższą bitwę kampanii wrześniowej. Bitwę, której wygrać nie mogła.